Minecraft może nas wiele nauczyć. Nawet jeśli gra sama w sobie jest prosta, to sposób, w jaki do niej podchodzimy, sposób, w jaki nią gramy, może wiele powiedzieć na temat nas samych i dać ważną lekcję na temat życia. Na przykład taką, żeby zasubskrybować. Okej, jeżeli istnieje na świecie osoba, która jeszcze o tej grze nie słyszała, Minecraft to sandboxowa gra, w której gracz dostaje do ręki cały świat, wiele mechanik i luźny kierunek rozwoju. Teoretycznie celem gry jest pokonanie smoka, ale każdy, kto grał w grę, wie, że to bardziej niezobowiązująca sugestia niż prawdziwy cel rozgrywki. Porównując to do kulinariów, nie jest to wspaniały deser będący zwieńczeniem długiego, wieloetapowego posiłku. Jest to bardziej jedna z wielu tak samo interesujących opcji na szwedzkim stole. No ale zabicie smoka pozwala ci odblokować nowy świat, nowe przedmioty. Niby tak, ale pokonanie go nie jest finałem żadnej opowieści. Nie jest finałem żadnej mechaniki w grze. Bo nie prowadzi nas do tego żadna historia czy motywacja. Gra nie ma konkretnej fabuły. Gracz nie ma konkretnego celu, aby iść pokonać smoka. Poza albo po prostu ciekawością, chęcią sprawdzenia się, czy zdobyciem jakiegoś przedmiotu. Gra nie daje ci tutaj większej motywacji, to ty jako gracz musisz ją mieć w sobie. Parafrazując youtubera Quaza, Minecraft jest jak czysta kartka papieru. To ty ją musisz zapełnić. Jest jak piaskownica, w której to od gracza zależy, czy będzie się w niej nudził, czy utopi w niej setki godzin życia. Pamiętam, kiedy byłem w podstawówce i do mojej szkoły dotarła moda na Minecrafta. No matko, to było coś. Pamiętam, że wszyscy byliśmy zajawieni tą grą i poznawaliśmy ją przez filmiki JJ Jokera, który wtedy był studentem. I to jest ciekawe, bo przez to przez długi czas miałem wrażenie, że Minecraft to jest gra dla starszych graczy. Że my, będąc dziećmi i grając w tę grę, wchodziliśmy trochę na nie swoje podwórko. No i popatrz, jak się wszystko pozmieniało. No i nie ma tu za bardzo o czym dyskutować. Minecraft jest ewidentnie grą tworzoną pod młodszego widza. No ale nadal możemy zobaczyć wielu dorosłych ludzi, którzy grają w tę grę nieironicznie. I pytanie dlaczego? Myślę, że Minecraft jest trochę jak Shrek albo jak stare dobre filmy Disneya. Ich pełen potencjał pojawia się wtedy, kiedy podchodzi do nich starszy odbiorca. Powiedzieć, że w Minecrafcie możesz robić wiele, to jak nie powiedzieć nic. Możesz budować skomplikowane maszyny albo całe miasta pełne budowli, które zapierają dech w piersiach. Możesz robić mody, tworzyć całe społeczności na serwerach. I młodszy gracz, który jest docelową publiką tej gry, nic z tego nie zrobi.
Ale kiedyś mu się uda. Kiedy? Kiedy przyjmie lekcję, jaką musiał przejść każdy gracz, który siadł do tej gry. Więc jaka to lekcja? Jest to jedno wspomnienie, jedna myśl, która moim zdaniem łączy wszystkie osoby, które kiedykolwiek usiadły do tej gry. I to jest poczucie przygniecenia możliwościami. Bo możesz tam zrobić naprawdę, naprawdę wiele, ale jest w tym jeden prosty haczyk. Bardzo oczywisty haczyk. Musisz to zrobić sam. Nieważne jak wielkie masz plany, musisz je klocek po klocku ułożyć samodzielnie. Bo możesz oczywiście używać komand, ale po pierwsze nie każdy umie, a po drugie sama linijka tekstu nic za ciebie nie zrobi, może ci tylko pomóc. I właśnie ta rzecz pokazała mi bardzo, że mam wspomniany zapał. Wielokrotnie ładowałem się na świat, miałem plan budować wielkie miasta, wielkie mapy, wielkie, przepiękne budowle pełne małych, pięknych detali. I kończyło się na skromnych początkach. I najczęściej nie zostawiasz pomysłu dlatego, bo nie wiesz, jak to zrobić, albo bo nie masz materiałów. To są wszystko dość proste mechaniki. I materiałów możesz mieć dosłownie nieskończoność. Najczęściej zostawia się te plany, ponieważ po prostu nie masz sobie wystarczająco dużo determinacji, żeby poświęcić na to aż tyle godzin. Pamiętam, jak miotałem się pomiędzy chęcią zbudowania czegoś wielkiego, a brakiem siły na realizowanie planu godzina po godzinie. Jestem pewien, że nie jestem w tym sam. I chociaż Minecraft nie miał tego celu, nauczył mnie mierzenia siły na zamiary. Tym, żeby zamiast rzucać się na wielkie plany, zaczynać rzeczy, które wiesz, że skończysz. Poza tym nie ukrywam, jako dorosły mam wrażenie, że patrzę też na tę grę trochę inaczej. Jak mówiłem, gra ma w sobie jakiś luźny cel, czyli pokonać Ender Dragona. Ale gra w żaden sposób cię do tego nie przymusza. I tak jest z wieloma innymi mechanikami, praktycznie ze wszystkim, co jest w grze. Możesz i szukać skarbów, odnajdywać jakieś zaginione budowle, bronić wieśniaków, ale nie musisz. To byłby najbardziej przewidywalny i zwykły sposób grania w grę. O wiele więcej zabawy znajdziesz w szukaniu własnego sposobu gry. Minecraft jest dla mnie ciekawy, ponieważ zostawia widza samego z sobą. Nie ma tutaj fabuły, intrygi, wymogów, które pchają cię w pewną stronę. I jak w życiu, przynajmniej w tej części świata, masz dużo możliwości i jesteś wolny.
Możesz iść najbardziej oczywistą ścieżką. Pracować w biurze, wyjeżdżać na wakacje do Władka, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś zaczął grać po swojemu. Oczywiście w granicach rozsądku. I nie mówię, że takie normalne życie jest w jakikolwiek sposób złe. Tylko mówię, że nie ma żadnego zewnętrznego wymogu, żeby tak konkretnie robić. Samotność, bezkres i wolność jest wżarta w samą esencję gry. Dobrze to też pokazuje muzyka. Jak już o tym mówimy, zawsze frapuje mnie tendencja do budowania w Minecrafcie budynków i infrastruktury z naszego realnego świata. Te wszystkie drogi i baseny są tylko dekoracjami, pustą atrapą, ideą przeniesioną do świata, w której nie mają racji bytu. I chociaż bardziej logiczne będzie budowanie praktycznej bazy niż ładnego domu, i tak to zrobimy, bo tak robił youtuber, z którym nauczyliśmy się grać w grę. Bo jako ludzie mamy to we krwi, albo po prostu nie umiemy inaczej i żyjemy w tym schemacie, że tak trzeba robić. Po pokonaniu ostatecznego bossa, graczowi zostaje pokazana ściana tekstu. Przedstawia ona dialog dwóch, chyba omnipotentnych postaci, które w skrócie wyciągają gracza w dyskusję na temat sensu życia. Bardzo dziwny sposób na zakończenie gry o stawianiu klocków, prawda? Może to losowy pomysł, który wpadł szefowi do głowy i miał zbyt silną pozycję w firmie, aby ktoś był na tyle odważny, aby mu ją wybić i dlatego pojawił się w grze. Może to nie ma żadnego sensu. A może za Minecraftem stoi pewna idea. Za tym wszystkim stoi jakiś pomysł, stoi jakaś koncepcja, stoi jakaś filozofia, którą twórcy, będąc artystami pełnymi pasji do tego, co robią, chcą nam przekazać. Myślę, że Minecraft jest dziełem wielu oddanych twórców. Wierzę, że przy odpowiednim nastawieniu możemy z niej wyciągnąć rzeczy, o których twórcom się nawet nie śniło. Że w rękach tych dorosłych graczy ta gra staje się czymś większym, czymś potężniejszym. Jesteśmy w stanie wyciągnąć z tej prostej gry o stawianiu klocków więcej niż 100%. Pamiętajcie, że czytam komentarze i na nie odpisuję, więc nie bójcie się napisać pod spodem, co sądzicie na ten temat. Pamiętajcie też, aby zasubskrybować i czekać na kolejne filmiki. I do następnego filmu. Cześć!